Okiem cyberbezpiecznika. Podcast P K O Banku Polskiego o bezpieczeństwie w sieci.
Dzień dobry, witam serdecznie. Ja nazywam się Marcin Ganclerz i zapraszam na podcast P K O Banku Polskiego o cyberbezpieczeństwie. Dziś porozmawiamy między innymi o tym, jak pandemia koronawirusa wpłynęła na to, co dzieje się w cyberprzestrzeni. Pomówimy też o deepfake'ach, co to jest i dlaczego niektórzy uważają, że to największe zagrożenie dwudziestego pierwszego wieku. Pomówimy też o tym, jaka jest wiedza użytkowników na temat cyberbezpieczeństwa. A te tematy będę miał przyjemność omówić z Przemysławem Jaroszewskim, kierownikiem zespołu CERT Polska, ekspertem wieloletnim w zakresie cyberbezpieczeństwa, autorem materiałów szkoleniowych, trenerem i człowiekiem, przed którym polski internet nie zna zbyt wielu tajemnic. Witam Cię, Przemku, bardzo serdecznie.
<laughs> Dzień dobry, witam Państwa. <clears throat> Troszkę przesadzone przywitanie, ale bardzo dziękuję za to serdeczne powitanie.
Przemku, zacznijmy od tego, czym na co dzień zajmuje się CERT Polska, bo wy działacie już od dwudziestu pięciu lat. Powiedz mi, jaką rolę odgrywacie w tym całym systemie cyberbezpieczeństwa, w jaki sposób pomagacie użytkownikom i jak zmieniły się przez te dwadzieścia pięć lat te zagrożenia, na które jesteśmy narażeni w internecie?
Tak jak wspomniałeś, działamy od dwudziestu pięciu lat. To zawsze była taka misyjna działalność N A S K u, ponieważ CERT Polska, dla tych, którzy nie wiedzą, jest częścią Instytutu Badawczego N A S K, który jest jednocześnie rejestrem domeny kropka p l. I to było taki pierwsze, to było takie pierwsze miejsce, w którym ktoś zaczął myśleć o tym, że dobra, fajnie, że jest entuzjazm, że się wszyscy wydzwaniają tutaj do, do internetu przez modemy i wreszcie mają te dobra, ale co z bezpieczeństwem tych użytkowników? I tak to się zaczęło, trochę jako właśnie taka wartość dodana do tej domeny kropka p l. I rzeczywiście zupełnie inaczej wygląda to dziś niż dwadzieścia pięć lat temu, o ile wcześniej mieliśmy do czynienia na samym początku głównie z takimi haktywistami, jakimiś zapaleńcami, którzy atakowali instytucje w imię pewnych ideałów albo włamywali się po prostu na strony po to, żeby pokazać, że można, że coś potrafią, żeby udowodnić, jak to się ładnie mówi, swojego skilla innym. To później mieliśmy dobę robaków internetowych. Tydzień bez nowego robaka internetowego był tygodniem straconym.
To ewoluowało w stronę no, cyberprzestępczości przede wszystkim, czyli wykorzystywania już najróżniejszych technik, głównie niestety wciąż tych tkwiących głęboko gdzieś tam w początkach internetu, to znaczy phishingu czy złośliwych załączników do maili, po to, żeby nakłonić nas do, że tak ładnie powiem, nierozsądnego rozporządzenia naszym mieniem, czyli podania gdzieś numeru karty kredytowej <clears throat> bądź przelania pieniędzy za zakupy, które nigdy do nas nie dotrą. I tutaj też można sobie godzinami rozmawiać o całej ewolucji tego, tego aspektu. No a ostatnie lata to są z kolei ataki tak zwane state-sponsored, czyli tych podmiotów, za którymi stoją rządy krajów i które stosują dosyć wyrafinowany arsenał po to, żeby niekoniecznie wywołać spektakularny atak, ale żeby pokazać swoją <clears throat> potęgę, że, że potrafią, albo wyciągnąć dane jakieś szczególnie cenne, czyli stosować takie cyberszpiegostwo, albo żeby zdyskredytować obcy, obcy rząd z kolei, więc no jest ciekawie.
Wy na co dzień współpracujecie też z C E R T-em działającym u nas w P K O Banku Polskim. Nasz C E R T może się między innymi poszczycić tym, że jest certyfikowanym członkiem organizacji Trusted Introducer i jako pierwszy w sektorze bankowym posiada ten stopień certyfikacji. Jesteśmy też członkiem elitarnej inicjatywy FIRST. Nasz C E R T wyszukuje różne fałszywe strony internetowe, także takie, które podszywają się pod, pod nasz bank i przekazuje do Was to, żebyście to zablokowali. To jest jeden z elementów. Co jeszcze dzieje się w ramach tej współpracy?
<clears throat> Tak, jak najbardziej, tak jak wspomniałeś, C E R T istnieje również w P K O B P, zresztą sektor ten finansowy, w szczególności bankowy, jest tutaj jednym z dojrzalszych, jeśli chodzi o w ogóle zrozumienie z jednej strony konieczności myślenia o cyberbezpieczeństwie, z drugiej strony konieczności współpracy pomiędzy podmiotami, bo, bo pomimo, że jakby w warstwie biznesowej poszczególne banki między sobą konkurują, walczą o klientów i walczą produktami, no to w tej warstwie cyberbezpieczeństwa wszystkim zależy tak naprawdę na tym samym i im szybciej wymieniamy się tymi informacjami, że na przykład jest właśnie nowa kampania na klientów, że jest nowa metoda działania cyberprzestępców, czy znaleźliśmy kawałek infrastruktury, w której działają i możemy zablokować jakoś dostęp do niej, tym skuteczniej wszyscy są chronieni.
Jeśli jesteśmy przy atakach, to powiedzmy, jak pandemia koronawirusa zmieniła to, co dzieje się w cyberprzestrzeni, bo na przykład dane F B I pokazują, że od początku pandemii odnotowano wzrost cyberprzestępczości o trzysta procent. Już przed pandemią ta liczba ataków z roku na rok rosła, natomiast to, co wydarzyło się w ciągu ostatniego roku, to jest wręcz skok lawinowy.
<clears throat> Tak, rzeczywiście my również odnotowujemy znaczący wzrost w dwa tysiące dwudziestym roku. Może nie aż o trzysta procent, ale o ponad sześćdziesiąt procent samych incydentów zarejestrowanych, a w ogromnej większości te incydenty dotyczą właśnie cyberprzestępczości, takich, nazwijmy to, pospolitych ataków, oszustw komputerowych. I tutaj można powiedzieć, zarówno znaleźć argumenty na to, że właściwie nic się nie zmieniło, jak i że wszystko się zmieniło. Paradoksalnie, ponieważ w zasadzie techniki jakoś radykalnie się nie zmieniły. To nie jest tak, że my widzimy jakąś rewolucję w metodach działania cyberprzestępców, natomiast całkowicie zmienił się nasz sposób funkcjonowania w pandemii. Bardzo dużo aspektów naszego życia przeniosło się do tego świata wirtualnego. Dużo więcej spraw załatwiamy po prostu online, pracujemy online, kupujemy więcej online. W związku z tym no to jest ta największa płaszczyzna ataku i cyberprzestępcy świetnie sobie z tego zdają sprawę. Natomiast z takich ciekawostek to zmieniło się jednak coś w, w innym aspekcie, to znaczy <clears throat> przestępcy też zaczęli być bardzo kreatywni i wykorzystywać sytuację nie tylko taką, że, że jest nas po prostu więcej online, ale samą atmosferę, którą wprowadziła pandemia, to znaczy to, że dużo sytuacji jest dla nas nowych, że działamy w pewnym takim deficycie informacji i nie wiemy zawsze, gdzie szukać tych, tych informacji. Tak? Jeśli coraz to mamy nowe obostrzenia, nowe regulacje, to jest to świetne środowisko dla tych przestępców, żeby nas karmić fałszywymi informacjami. To było bardzo dobrze widoczne chociażby na początku pandemii, gdzie rozsyłane były es em esy o tym, że na przykład mm, trzeba dopłacić za dezynfekcję przesyłki w firmie kurierskiej. Tak, co oczywiście skutkowało.
Albo podszywali się też na początku, pamiętam, był taki atak, że były rozsyłane wiadomości podszywające się pan ten Narodowy Bank Polski.
Mhm.
Z informacją, że pieniądze z konta będą zabrane wszystkie na poczet walki ze skutkami pandemii.
Tak, tak. Tak, a jeżeli chcemy sobie zabezpieczyć jakąś tam kwotę, jakąś część salda na koncie, to musimy kliknąć, zalogować się do banku. A z ostatnich ciekawostek chyba taką najbardziej spektakularną była aplikacja fałszywa, która miała służyć do rozpoznawania objawów kowida po kaszlu. Czyli jeśli zakaszlemy do aplikacji, to rozpozna, czy, czy jesteśmy chorzy właśnie na COVID, czy nie. Oczywiście sama aplikacja była koniem trojańskim, który przejmował wiadomości, jakby no, typowym ratem takim na telefony komórkowe, ale trzeba przyznać, że bardzo kreatywny sposób sprzedania tego, tego rata, więc rzeczywiście w tym obszarze, pomimo że nie jest to jakaś może olbrzymia masa działań, ta masa krytyczna to, to są jednak takie pospolite oszustwa, to tak, pandemia przyniosła <laughs> nowe pokłady kreatywności.
Jeśli jesteśmy przy kreatywności, to tutaj chciałbym poruszyć temat deepfake'ów. Tym, którzy nie wiedzą, o co chodzi, to spieszymy wyjaśnić. Jest to taka technologia, która pozwala fałszować obraz, film, nagranie też audio i jest coraz częściej wykorzystywana do ataków. Wszyscy mogli się ostatnio przekonać, jak ta technologia wygląda, chociażby na przykładzie filmu z Tomem Cruise'em, który zrobił furorę chyba na, na całym świecie. I chciałbym z Tobą, Przemku, porozmawiać, jak się przed tego typu atakami dzisiaj bronić, bo jeżeli popatrzymy na to nagranie z Tomem Cruise'em, to właściwie niemożliwe było do odróżnienia, czy jest to rzeczywiście prawdziwy Tom Cruise, czy wygenerowany sztucznie obraz.
Wiesz co, poruszasz bardzo trudny temat. W skrócie trzeba <laughs> odpowiedzieć sobie tak, że po prostu nie wierzmy we wszystko, co widzimy czy czytamy w internecie. To jest łatwo powiedzieć, oczywiście trudniej zrobić, bo na co dzień bardzo trudno nam się poruszać i załatwiać codzienne sprawy z taką permanentną nieufnością, ale niestety to tak trochę działa i akurat deepfake'i, których temat poruszyłeś, to jest część dużo bardziej złożonego problemu takiej skutecznej dezinformacji, bo to, to jest jeden z najtrudniejszych problemów, z którymi się w tej chwili zmagamy i on nie jest techniczny, to jest czysto społeczny problem. No co mam powiedzieć? No, jest to naprawdę rzecz stosunkowo nowa i naprawdę przerażająca w swoich konsekwencjach, bo no my jako społeczeństwo wciąż nie jesteśmy wytrenowani w tym, żeby podchodzić do informacji sceptycznie i starać się, starać się weryfikować. Ale może żeby było troszeczkę konstruktywnie, to my doradzamy takie złote rzeczy. Przede wszystkim Więc zanim cokolwiek udostępnimy, zanim to przekażemy jako fakt, weźmy trzy głębokie wdechy, zastanówmy się, czy jesteśmy w stanie potwierdzić źródło, z którego ta informacja pochodzi, czy jesteśmy w stanie znaleźć inne źródło, które tę samą informację przekazuje, a może komuś jednak zależy na tym, żeby spreparowaną informację rozsiewać.
Mówi się o tym właśnie, że deepfake'i będą tym największym zagrożeniem dwudziestego pierwszego wieku i sięgają już po tę technologię na przykład cyberprzestępcy. Są w stanie podszyć się pod czyjś głos. Czy takie ataki miały już miejsce, że podszywano się na przykład pod prezesa jakiejś firmy i zlecano pracownikowi przelew. Czy wraz z rozwojem technologii cyberprzestępcy częściej będą właśnie wykorzystywać deepfake'i? Możemy sobie wyobrazić, że będą, nie wiem, podszywać się pod doradców. Co z tego, że my tego doradcę znamy i wiemy, jaki jest jego głos, skoro cyberprzestępca będzie w stanie ten głos podmienić tak, że będzie wyglądał jak rzeczywisty.
Tak, oczywiście. Ja mogę powiedzieć, troszeczkę upraszczając temat, że przestępcy będą korzystali z tego, z czego będzie im się opłacało. To znaczy, jeżeli skuteczne będą zwykłe maile, to nie będą musieli sięgać po droższe technologie i będą korzystali z maili, żeby podszyć się pod, pod prezesa czy pod księgowego, bo i tak nikt nie będzie sprawdzał nagłówków i nie będzie weryfikował, skąd pochodzi, tak? A, a jeżeli zaczniemy stosować na przykład podpisy cyfrowe w mailach, no to być może zaczną sięgać po, po rzeczywiście deepfake'i i będą dzwonić do kogoś. Pytanie wtedy do nas, jak dużo jesteśmy w stanie położyć na karb zaufania do czyjegoś głosu. Tak, to, to może brzmi śmiesznie, ale to jest troszeczkę taka analiza ryzyka, którą każdy powinien sobie na co dzień wykonywać i której niestety my jako ludzie jesteśmy, jesteśmy w tym bardzo słabi, bardzo ułomni, żeby w ogóle jakoś ryzykiem zarządzać w swoim życiu. No ale wracając do rzeczy, to każda decyzja, którą podejmujemy w życiu, czy za coś, nie wiem, czy coś kupujemy i zapłacimy za to pieniądze, czy komuś robimy przelew, czy opłacamy fakturę jako na milion złotych jako księgowa, albo dokonujemy przelewu na budowę drogi, no powinno jednak być robione nie bezrefleksyjnie, dlatego że zawsze tak robiłam i teraz też to brzmi podobnie, tylko właśnie <laughs> z jakąś analizą ryzyka, niestety, czyli no dobra, robię to, bo zadzwonił do mnie prezes, a wiem, że to zadzwonił prezes, bo, bo co, bo nie wiem, usłyszałem jego głos, bo bo ktoś mi tak powiedział, tak? Czy, czy rzeczywiście go zweryfikowałem w jakikolwiek sposób.
Mówiłeś o tym, że dopóki przestępcy będą łapać użytkowników na te fałszywe wiadomości, to nie będzie im się opłacało sięgać po droższe technologie. I tu dochodzimy do kwestii świadomości wśród użytkowników, bo wiemy, że coraz więcej mówi się o edukacji, a mimo wszystko cały czas użytkownicy łapią się na te ataki, które wydawały, wydawałoby się są dosyć proste do rozpoznania, jak na przykład fałszywe właśnie wiadomości, tak? Wystarczy czasem, że, że spojrzymy na adres nadawcy wiadomości, czy najedziemy kursorem na link i zobaczymy, gdzie rzeczywiście ten link prowadzi, do jakiej strony, czy jest to strona prawdziwa, czy fałszywa. Dlaczego cały czas użytkownicy popełniają błędy i dlaczego, jak pokazują dane, dwie trzecie z nich cały czas słabo ocenia swoją wiedzę na temat cyberbezpieczeństwa?
Wiesz co, to jest pewnie pytanie za milion dolarów. Moje własne przemyślenia są takie, że rzeczywiście problemem jest taka masa krytyczna co do świadomości. O ile my... Ja lubię dawać przykład, taką analogię z ruchem drogowym, gdzie z samochodów korzystamy no już od jakichś stu trzydziestu lat, gdzieś tam około, jeśli do, dobrze mi się wydaje, jako ludzkość. I w miarę jesteśmy uczeni od dziecka, że zanim przejdziemy przez jezdnię, patrzymy w lewo, patrzymy w prawo, że jak prowadzimy samochód, to mamy stosować zasady ograniczonego zaufania. No i, i tak jakby wypadki się zdarzają, prawda? Natomiast z komputerami mamy dużo krótszą historię i mało tego, ta technologia ewoluuje dużo szybciej niż ruch na drodze, więc tutaj rzeczywiście ciężko jest nadążyć przeciętnemu użytkownikowi za tym, jakie nowe zagrożenia na niego czyhają. Aczkolwiek poruszasz też bardzo istotną kwestię, że wiele tych zagrożeń wydaje nam się jako tym osobom, które wiedzą coś więcej, tro-, troszeczkę siedzą w tym temacie, jako trywialne, tak, że to można łatwo sprawdzić. <clears throat> Niestety to jest troszeczkę efekt bańki informacyjnej, to znaczy wszystkim, którzy mają zetknięcie z tematami bezpieczeństwa, wydaje się, że no tak, no to, to są rzeczy oczywiste, to są rzeczy proste, dlaczego to o tym nie wiedzą wszyscy? Nie wiem dlaczego, ale nie wiedzą. To znaczy dla przeciętnego użytkownika, czy waszego klienta banku, czy osób, z którymi my się na co dzień stykamy, które padły gdzieś tam ofiarą oszustwa, to wcale nie było oczywiste, dopóki to się nie wydarzyło. <clears throat> Czyli one nie docierają do informacji o tym, jakie są zagrożenia, nie sięgają po te serwisy chociażby takie popularne dotyczące bezpieczeństwa, już nie mówiąc o stronie pewnie bezpieczeństwa P K O B P, czy tym bardziej o stronie C E R T u.
Nie czerpią stamtąd informacji. Mało tego, drugi aspekt, który dochodzi, to jest taki, że działamy nieustannie w takim pośpiechu, w tym, że robimy coś tam w międzyczasie. Ja miałem całkiem niedawno taki przykład znajomej, która padła ofiarą oszustów <clears throat> na, na portalu ogłoszeniowym. Sprzedawała tam um, jakieś, nie wiem, łóżeczko dla dziecka czy coś takiego. No i padła ofiarą oszustów, którzy nakłonili ją do tego, żeby podać numer karty kredytowej, na którą rzekomo miała dostać środki za to. I później jeszcze do, do autoryzowania transakcji, która no, wyglądała na pierwszy rzut oka dla niej może nie do końca zrozumiale, ale niepodejrzanie. I ona potem mówi, słuchaj, no jak tak odtwarzam sobie później to w głowie na spokojnie, no to rzeczywiście, no powinno było coś mnie tknąć, ale ja w tym czasie tam karmiłam dziecko, coś tam robiłam, gotowałam, tutaj rozmawiałam na WhatsAppie z tą osobą, która była zainteresowana, no i tak, tak sobie kliknęłam, tak, no.
Jak w sytuacji tych zagrożeń, tej świadomości użytkowników dzisiaj odnajdują się firmy? Bo często właśnie przez błędy użytkowników cyberprzestępcy atakują firmy. Czy firmy dzisiaj widzą zwiększoną potrzebę właśnie skutecznej edukacji swoich pracowników i poszukiwania nowych narzędzi właśnie do tego, żeby ta edukacja, to uświadamianie ludzi było efektywne?
Wiesz co, to wygląda bardzo różnie. Są duże firmy, które mają pewną kulturę myślenia w ogóle o bezpieczeństwie, a w szczególności o cyberbezpieczeństwie. I, i powiem tak, no bez wazeliny tutaj akurat, ale no P K O B P między innymi jest taką firmą, która edukuje swoich użytkowników, swoich klientów i myślę, że również swoich pracowników pod kątem cyberbezpieczeństwa. I takich dużych z reguły firm trochę jest, które rzeczywiście postrzegają zarówno użytkowników swoich usług, jak i pracowników jako ten element ekosystemu całego cyberbezpieczeństwa, bo na koniec dnia to, to rzeczywiście decyduje, no po pierwsze pracownik, który ma dostęp do jakichś tam zasobów w sposób zupełnie legalny i też jest <clears throat> słabym ogniwem, jeżeli te jego dostępy zostaną wykorzystane przez niepowołane osoby, ale również użytkownik, który gdzieś tam logując się do nawet najbezpieczniejszego systemu, no, pozwoli na plecach, że tak powiem, wjechać przestępcy.
<clears throat> Więc ta, ta świadomość rzeczywiście w dużych firmach jest, natomiast w wielu średnich i mniejszych firmach tak różowo nie jest, bo no, nie da się ukryć, że cyberbezpieczeństwo zarówno w tej warstwie technologicznej, jak i w warstwie takiej nawet edukowania jest kosztem. To jest coś, co no, nie od razu pozwala pokazać, że w jakikolwiek sposób zwraca się. I myślę, że troszeczkę się to zmienia. Nie chcę użyć słowa dzięki, ale za przyczynkiem ransomware'u. To znaczy zagrożenia typu ransomware, dla tych, którzy nie wiedzą, to jest takie złośliwe oprogramowanie, które szyfruje komputer, a w przypadku dużych firm często jeszcze pełza po sieci i szyfruje pozostałe zasoby, inne komputery, gdzieś tam podpięte dyski sieciowe i tak dalej. I nie pozwala odzyskać danych, dopóki nie zostanie zapłacony okup. To jest taki rodzaj zagrożenia, które jest z jednej strony bardzo, nazwijmy to, demokratyczne, bo o ile przez długi czas jego ofiarą padali zwykli użytkownicy domowi i, i tamte okupy były, no nie powiem, że niskie, bo dla użytkownika domowego tysiąc dolarów to, to też jest koszt, prawda, konkretny i ma decyzję, czy kupić nowy komputer, czy, czy zapłacić okup, jak cenne są te dane. No ale to były mimo wszystko w mniejszej skali incydenty, a teraz ich ofiarą padają nagminnie czy instytucje administracji publicznej, czy, czy duże firmy, gdzie zarówno koszty okupu są dużo większe, jak i straty wynikające z zatrzymania są dużo większe. I to są poważne decyzje biznesowe, co robić w takiej sytuacji. I to przemawia bardzo mocno do wyobraźni dla decydentów.
Tak, to edukowanie jest też niezwykle ważne, bo właśnie dziewięćdziesiąt pięć procent ataków zaczyna się od błędów użytkowników. Przemku, na koniec, jak mógłbyś powiedzieć, jakie takie najważniejsze są rady czy zasady, których użytkownicy powinni przestrzegać, żeby trochę bezpieczniej móc po tej sieci się poruszać?
Myślę, że najważniejszą zasadą jest jakby bezpieczne stosowanie haseł. Co to znaczy? To przede wszystkim nie powtarzajmy tego samego hasła w wielu serwisach, stosujmy hasła długie, a co za tym idzie, stosujmy menedżery haseł, nie bójmy się tego, a jeszcze lepiej starajmy się odchodzić od stosowania haseł na rzecz uwierzytelnienia wieloskładnikowego, czyli logowania się aplikacją, biometrią i tego rodzaju zabezpieczeniami tam, gdzie to tylko możliwe. Druga rada, przede wszystkim aktualizujmy oprogramowanie, z którego korzystamy. Czy to na telefonie komórkowym, czy na komputerze stacjonarnym.
Aktualizacja to jest podstawa, nawet ważniejsza niż oprogramowanie antywirusowe, którego może nie wyłączajmy, ale nie uważajmy za to, że za panaceum, które nas ochroni przed wszystkim. No i trzecia zasada, ograniczone zaufanie. To, o czym mówiliśmy przy okazji deepfake'ów i ogólnie dezinformacji. Za każdym razem zastanawiajmy się, czy jeśli ktoś nas namawia do tego, że kliknij, zaloguj się, tutaj zapłać, coś tam przelej, czy jesteśmy gotowi zaryzykować? Pamiętajmy, że nie tą kwotą, która jest podana w mailu, bo to nie jest tak, że jeśli <laughs> dostajemy informację o dopłacie trzy złote za przesyłkę, za dezynfekcję przesyłki, to z naszego konta faktycznie znikną trzy złote. Tylko czy jesteśmy w stanie zaryzykować dostępem do naszego konta w imię tego, co właśnie chcemy zrobić? Tak? Czy, czy dostatecznie ufamy tej osobie, która wysłała nam wiadomość i temu, co się właśnie wyświetla na ekranie, żeby zaryzykować dostępem do naszego konta. Więc y, tyle chyba na koniec.
Warto tych zasad przestrzegać, bo potem można zorientować się, że straciliśmy zamiast trzech złotych wszystkie pieniądze z naszego konta.
Jest.
Przemku, bardzo serdecznie dziękuję Ci za rozmowę, słuchaczom, że byli z nami i do usłyszenia w następnym odcinku.
Również dziękuję i wszystkiego bezpiecznego.